Dzień dobry, dzień dobry. Ja już zaczynam nowy dzień. Wódeczka z rana jak śmietana. <laughs> A tak na poważnie jest to ocet jabłkowy. W końcu po chyba jakichś 2 tygodniach przerwy dotarł do mnie własnej roboty znowu wykonany przez babcię i wracam do mojego codziennego picia właśnie octu jabłkowego z ciepłą wodą. Ja już sobie zapaliłam świeczkę, kadzidło się już wypaliło, także w całym domu pachnie przepięknie. Ja się zabieram za picie i tutaj sobie wczoraj zostawiłam wieczorem kocyk z matą do jogi, z matą do akupresury, więc zaraz działam. Otrzymałam niedawno swój prezent urodzinowy. Dzisiaj są Mikołajki, ale wy oglądacie to 12 grudnia. I chcę to już rozpakować, bo jestem bardzo ciekawa i muszę zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. I powiem wam jeszcze, że zrobiłam dużego deala. Prezent jest od rodziny, ale ja go zamawiałam. To jest tutaj istotne. Wszystko się zgadza. Słuchajcie to jest depilator Braun razem z maszynką do oczyszczania twarzy i różnymi innymi zestawami. To jest dokładnie ten, o którym marzyłam. On na stronie Brauna kosztuje 599 zł, a ja go kupiłam w outlecie za 250 zł. Tylko dlatego, że pudełko jest uszkodzone. To jest po prostu niewiarygodne. To jest lifehack prawdziwy. Jak to otworzyć? A, muszę nóż, muszę nóż. Yes.
Jak wszystko luzem?
Wow. Tak, bo to jest uszkodzony produkt. Znaczy nie uszkodzony, tylko w sensie pudełko niby, ale się nie znam. Ale muszę sprawdzić, czy wszystko działa i wszystko jest. Jest, zawsze chciałam to mieć, ale się cieszę. No to jest niesamowite, to jest po prostu...
Teraz schowaj to z powrotem i czekamy do 12 grudnia.
To jest w ogóle mega motyw na robienie zakupów, takie outlety. Na przykład Daniel kupił, ty kupiłeś 2 głośniki UE Boom.
Tak.
Za ile? Jak to było?
O, pokażę od razu.
Właśnie pokaż to.
Mamy takie dwa głośniki. Jeden głośnik kosztował swego czasu jakieś 600 zł, Webboom. I ja trafiłem na promocji przez to, że opakowanie było uszkodzone. Dwa te głośniki były w cenie chyba tam 300 zł, nawet niecałych 300 zł, gdzie normalnie jeden kosztował około właśnie 600-700. I to było spoko, one są nowe, nieuszkodzone, znaczy były wtedy i też to był deal życia tak naprawdę. I mamy trzy głośniki, które można sobie sparować przez Bluetooth i puszczać z nich jednocześnie muzykę.
Więc to jest mega i sprawdzajcie takie rzeczy właśnie outletowe na stronach internetowych, bo to jest mega opcja. I co z tego, że pudełko jest uszkodzone? Czekajcie, jak to się robi?
Ups.
Ej, nie, musi działać. Poczekajcie chwilę, podładuję i zobaczymy, czy działa.
Załóż to.
Nie, nie muszę tego zakładać. To jest inna końcówka, to nie ma znaczenia.
Ja spróbuj. Ja spróbuj. Mam przeczucia.
Ale to jest inna końcówka.
Ale mam przeczucie. Okej.
A, czekaj, nie, to jest blokada, a to jest nie blokada.
Dobra, zaraz do tego dojdziemy. Wracamy po reklamach. Po wielu minutach poszukiwania baterii udało się tutaj wyciągnąć baterię z młynka do pieprzu i uruchomić cały sprzęt. Zobaczcie, ile tutaj jest tych części.
Tak, i sprawdziliśmy, wszystko działa, wszystko się zgadza. To też się podładowało, zaczęło świecić. Jak ty to włączyłeś?
Muszę odłączyć od prądu.
A, bo to jest bezprzewodowe. Będzie działać! Ale super, jestem taka podekscytowana, to jest niesamowite. Wiecie, że to są moje trzecie urodziny z rzędu, na które chciałam dostać właśnie dokładnie ten depilator. Bo najlepsze jest to, że mój poprzedni już się psuł od 2 czy właśnie 3 lat. I on tak cały czas stopniowo coraz gorzej, chodził coraz gorzej, coraz gorzej, aż w końcu chyba 3 miesiące temu przestał mi totalnie działać. A miałam go chyba od gimnazjum, serio, długie, długie lata. No i przestał działać, więc już byłam po prostu zmuszona do tego, żeby poprosić o taki prezent. Jest! I tak się cieszę, że się udało to kupić w takiej cenie, to jest niesamowite. Więc teraz pod prysznicem, bo poprzedniego nie mogłam stosować pod prysznicem, a teraz będę sobie pod prysznicem, tralalala, tiruriru, tiruriru. Jej! Dziękuję bardzo wszystkim za taki cudowny prezent.
Łapki w górę.
Yeah! U nas praca znowu w plenerze, jesteśmy w Poznaniu i przyjechaliśmy właśnie do kawiarni i zobaczcie, mam szarlotkę wege. Idę dziękować, jeszcze czekam na swoją korzenną zimową herbatkę. Montuję vlogmasa. Mam nadzieję, że zdążę, bo mamy plany i muszę się szybko wyrobić. Jak zwykle wszędzie spóźnieni. Dzisiaj mamy Wigilię, pierwszą Wigilię w tym roku. <laughs> Firmową. I właśnie jesteśmy w Poznaniu i pędzimy zdążyć. Ja po prostu na ostatniej prostej już jestem z tymi vlogmasami dosłownie, a jej upada. Powiem wam, że to tyle czasu zabiera. Przez to się właśnie tak śpieszymy, bo między innymi, bo musiałam dodać film. I dosłownie szykowałam się w 5 minut, a resztę to było montowanie i dodawanie filmu. A kiedy to się skończy? Jeszcze trochę. <laughs>
Witamy w najwspanialszym samochodzie na świecie.
Dziękujemy bardzo. Szofer podjechał. Tak krzyczeli, że się spóźnimy, tak krzyczeli, że się spóźnimy, a jesteśmy prawie pierwsi. No prawie, bo jedna tutaj ślicznota, a druga tutaj nie ma, okej. <laughs> Myślałam, że jednak się zgodzisz, żeby cię pokazać. <laughs> Dzisiaj w ogóle w hiszpańskiej restauracji mamy Wigilię, tak stwierdziliśmy, że zmienimy klimat, że będzie troszeczkę inaczej niż tak typowo tradycyjnie. Zobaczcie, jak tu pięknie. Świetne miejsce. Od razu ślinka cieknie. To już pierwsze danie, nasze menu dzisiejsze.
Wiesz, bo gdzieś tam to pokutowało faktycznie, że za czasów, słuchaj, komuny, że tak powiem, to te księgowe to się tak rojarzą
Ja miałam ravioli z borowikami, krem z leśnych grzybów, risotto grzybowe, czyli bardzo grzybowo dzisiaj.
mrukliwa i właściwie od niej wszystko zależy.
I mus czekoladowy. Przy okazji też wege, ale jedzenie jest jak do tej pory oczywiście. Daniel ma kawał chleba, zobaczcie.
Smacznego. Madzia, czy ja mogę sobie spróbować tego czegoś?
Smacznego! Dorsz, risotto.
A białe, takie białe miało.
I smacznego. I przyszedł czas na deser i jak pachnie!
Tego nie?
Takimi ciastkami korzennymi, a tutaj ser grzybowy ogółem. Mniami. Smacznego!
Smacznego. Do kamery, do kamery. Smacznego.
Właśnie w trakcie trwania Wigilii wyszłam sobie tak na ubocze chwilę pomówić. Bo mam takie refleksje a propos dzisiejszego wieczoru i pracy, i tego, co się dzieje w naszym życiu i ogólnie życiu ludzi i zmian, nie w naszym konkretnie. I powiem Wam, że dzisiaj jestem właśnie na Wigilii firmy, w której pracowałam, mieszkając w Poznaniu, w którą żyłam, w której byłam na co dzień i w której jeszcze nawet, do której nawet jeszcze przyjeżdżałam, mieszkając już w Warszawie na samym początku jeszcze. Wielokrotnie mieszkając już w Warszawie miałam taką ochotę przyjść do dziewczyn, pogadać, spotkać się z nimi. I tak sobie myślałam, ojej, jak ja za nimi tęsknię, jak fajnie by było, gdyby one były na co dzień znowu. A tutaj 300 czy 350 kilometrów różnicy między nami i tak, no co, mogę sobie potęsknić, nic nie zmienię. Kto wpływa na nasze jakieś tam życiowe decyzje, bo w ogóle to nie wiem, czy wiecie, ja jestem po licencjacie z handlu i dystrybucji, a po magisterce z finansów i rachunkowości i współprowadziłam, pracowałam w, jak zwał, tak zwał, nie będę się wdawać w szczegóły. Jakby ta firma jest dalej w moim życiu, ale ja uczestniczę w niej pośrednio, nie na co dzień, tak jak w dalszym ciągu. Mówię o kancelarii rachunkowej, jakby na co dzień już jej w moim życiu nie ma, jest pośrednio, tak jak powiedziałam, no ale mimo wszystko mieszkam w Warszawie i to się już znacznie zmieniło i wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało do tej pory. I tak właśnie się dzisiaj spotkałam z dziewczynami po tych kilku miesiącach w sumie. Od przeprowadzki byłam chyba... <laughs> Vloga nagrywam! <laughs> Spoko. Byłam w sumie chyba tylko no, z 2 razy, 3 razy tam, tak w odwiedziny na chwilę. A tak wcześniej codzienne jakieś pogaduchy. Niby dziewczyny, można powiedzieć, że osoby z pracy, a z drugiej strony, no jednak te relacje się buduje. Akurat my się bardzo dobrze zawsze dogadywałyśmy i one zresztą, jak same powiedziały, też za mną tęsknią, więc to jest obopólne uczucie. <laughs> No, nawet mówią, że czasami jest tak smutno beze mnie, się jakaś tam łezka w oku kręci na myśl o tym, jak było. To jest bardzo miłe z jednej strony, bym nie chciała, żeby one miały teraz gorzej niż miały do tej pory, ale można powiedzieć, że ja tak jakby trochę tam, powiedzmy, pobudzałam <laughs> towarzystwo, ja zawsze byłam taka troszeczkę inna. <laughs> No, pozdrawiam dziewczyny kochane moje. Co prawda jeszcze mnie nie odwiedziły w Warszawie, bo no, nie pozwoliły na to okoliczności, chociaż miały przyjechać w listopadzie. No, ale nie wyszło, teraz przyjadą w styczniu już na pewno, więc ja się już nie mogę doczekać, ale właśnie tak to jest w życiu, że człowiek chce iść do przodu i zmieniać na lepsze, no coś na coś innego powiedzmy po prostu, ale no jakby jakieś tam rzeczy, które lubił, mimo wszystko musi ze sobą zostawić. To nie jest tak, że zmieniając coś, zmieniamy wszystko, czego nie lubiliśmy na lepsze, ale też decydujemy się na zmiany tej strony takiej, którą lubiliśmy. Musimy coś porzucić, żeby móc stworzyć coś innego, żeby móc się rozwinąć w innym kierunku, obrać inną drogę w życiu. <laughs> No. Z jednej strony to jest blisko, bo 300 km czy tam 350 to nie jest jakaś wielka odległość, ale tak czy siak powoduje to właśnie tyle, że no nie widzimy się na co dzień. Tak jak teraz się widzimy tutaj taką pełną grupą, no to ostatni raz się chyba widziałam przed przeprowadzką. Parę razy, mimo że byłam już tam później, powiedzmy, dziewczyny też były w jakichś tam rozjazdach różnych klientów, nie zawsze wszystkie są w biurze, więc no naprawdę takie sytuacje jak dzisiaj będą się spotykać raz na kilka miesięcy, a nawet raz do roku pewnie, może 2 razy do roku, w zależności od okoliczności, ale tak no już nie tak jak kiedyś, więc to jest w życiu, że czasami trzeba, zmieniając jakby kierunek swojego życia, trzeba się pożegnać też z takimi aspektami dobrymi dla nas, żeby coś zmienić i żeby coś nowego stworzyć. No, ale brakuje mi ich. <laughs> No to tyle chciałam właśnie wtrącić a propos. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy w ogóle, jak to jest pięknie. Ja jestem po prostu w raju winnym. Wow. Wow, no nie? Argentyna, Chile, Hiszpania, Włochy, Niemcy, Austria, normalnie. Do wyboru, do koloru, jakie chcecie winko. <laughs> Wow. Taką spiżarnię kiedyś na pewno będę miała w domu. Wina są super. W ogóle polecam przy okazji miejsce Fiesta del Vino w Poznaniu. Super miejsce, super atmosfera, super wystrój, super jedzenie, bardzo dobre. <laughs> Wszyscy przychodzą, a ja tutaj sobie vloga kręcę. Też mają tutaj takie wieczorki z muzyką na żywo, zapraszają różnych gości, grajków z Włoch, z Hiszpanii, z różnych miejsc. Jest wtedy tak wesoło, tak swojsko, fajnie. Myśmy przenieśli się na chwilę do innego kraju.